Widzę, że już część się rozpieszła.
Dobry wzrok.
Eee, dziękuję Wam wszystkim. Zakończyliśmy dzisiaj dziewiątą eliminację do Feeder, Feeder Cup Matrix and Bite Box. I było bardzo ciężko. Ryba nie współpracowała niestety na całym łowisku.
Tak, tak, tak.
Słonko, słonko opaliło wszystkich prawie w koło. Bardzo dawało. No niestety wyniki są, no nie, nie, nie są dobre.
Żenujące.
Ale było miłe towarzystwo. Dziękuję Wam jeszcze raz, że wszyscy przybyliście. Zanim przejdę do wyników, to chciałbym coś powiedzieć. Tu niektórzy będą wiedzieć, którzy spędzali z nami wczoraj wieczór integracyjny. Jest w województwie świętokrzyskim niewidoma dziewczynka, która niestety potrzebuje komputer specjalny taki dla niewidomych osób i robi, że tak powiem, taką, chcemy zrobić taką małą kwestię, żeby jej dołożyć do tego komputera. I jeśli ktoś ma chęć, to jutro jakieś wolne datki do czapki będziemy zbierać przy zakończeniu zawodów. Jeśli miałby ktoś chęć, pięć złotych, dziesięć złotych, i ile kto może, a, a,
Ja jakbym wygrał, to wygraną bym przeznaczył.
a ten, a niekoniecznie
Jutro masz szansę.
Fotela nie potrzebuję.
wolne, wolne datki.
Jutro masz szansę.
Przechodząc teraz do wyników, tak jak mówię, wyniki, no, waga summarum jest naprawdę kiepska. Były pojedyncze fajne wyniki w sektorach, natomiast no, ryba się zgrupowała w jednych miejscach i dlatego to tak było.
Tak, tak.
Więc tak, yy, najsłabszym sektorem był sektor A, czyli ten tutaj sektor pierwszy, sektor, sektor Matrix.
O, to nie powiesz.
W tym sektorze zwyciężył Rubacha Tomasz z wynikiem dwadzieścia kilo czterysta i ogólnie jest trzecie miejsce. Zapraszam.
Bardzo jestem zadowolony.
Jak on to zrobił?
Przywiozłem ze sobą.
Tutaj chodź. Gratulacje.
Dzięki.
To...
A co tak mało by tych oklasków było? No. O!
Jeszcze jakieś?
Czwarty.
Tak, to jest nagroda od patrona głównego.
Super.
Dodatkowo od sponsora, który towarzyszy nam od pierwszych eliminacji, czyli od firmy Winner. Dla każdego zwycięzcy sektorowego są upominki w postaci zanęt, przynęt i kosz do podbieraka. Także dla Ciebie, Tomasz.
Drugi kosz?
Tak.
To dasz mi jeden, dobra? Strażak.
Proszę?
Dasz mi jeden?
Dobrze.
Stań tu do zdjęcia.
On ma tylko piętnaście.
No i tak, raz wygrałem, jeden połamie.
Pięć sto wylądował.
Tyle kurczę prezentów.
Brawo, strażak!
Brawo, brawo!
Dzięki już, tak, no.
Drugi wynik e, w sektorach to był sektor Winner, czyli sektor C po drugiej stronie. Tam zwycięzcą sektora, co było wiadome przed losowaniem, e, został Adam Skrzypek z wynikiem trzydzieści tysięcy czterysta dziesięć.
Brawo!
Brawo. Brawo. Gratulacje.
Powiedz, jak się jedenastkę przewozi, żeby...
Po co nam torebka?
Aha.
Dla ciebie pokrowiec sponsora.
E, no bijesz. No widzę, że na O L X będą składania tanie.
I tutaj dla zwycięzcy
Będą, będą, będą promocje.
wszystko.
Sobie konto założę.
Najlepszy sektor, sektor B, skazany na porażkę od początku.
Tam się wyczytaj.
No muszę się sam wyczytać niestety. E, z wynikiem, z wynikiem czterdzieści pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt zwyciężyłem ja, Zuziak Paweł.
Ja cię wyczytam. Czekaj, ja cię wyczytam.
E, ktoś by mi wręczył? Tomek albo ktoś?
Ja ci wręczę, czekaj. Ja ci wręczę, masz.
Gałka, wręcz mu ten puchar, no. Jak sponsor może sam sobie zasponsorować nagrodę?
Tylko puchar. Tam to zabieraj.
Nie jesteś gościnny.
Dobra, krzesło jeszcze podajmy.
Brawo, chłopaki.
Krzesło? Nie no, proszę.
O kurwa, wyniki poszły.
Proszę.
No, ten fotel, który ci obiecał.
Teraz tylko wyniki. W końcu będziesz miał fotel.
Panie Tomku, pan stanie koło nich.
A!
Brawo, chłopaki.
Brawo!
Brawo!
Ty,
Dziękuję wszystkim i zapraszam jutro za piętnaście siódma. Dzisiaj oczywiście biba do rana, nie?